Tutaj mamy jeszcze, dzisiaj to jest sobota, jeszcze kręcę ujęcie do trzeciej części, to jest wejście do siedziby PESY, fabryki od strony, do zakładu produkcyjnego, od strony ulicy Zygmunta Augusta, numer 11. Ale oczywiście samej zakładu nie wejdziemy, bo nie mamy uprawnień. Mamy jeszcze to już Państwo widzieli, jak jechaliśmy do Torunia. Ten budynek. Dziękuję. Do widzenia. Widzimy się na następnym ujęciu. To jest chyba już trzeci odcinek. Tak mi się przynajmniej zdaje. O, to jeszcze przelot. Za drzewami. Do widzenia. Proszę Państwa, sobota wieczór. Tak, dokładnie ta sama sobota, w którą powiedziałem, że ujęcia do trzeciej części będę kręcił w niedzielę. Tak wygląda dworzec Bydgoszczy. Tak, ten sam dworzec Bydgoszczy. Cały czas Bydgoszcz Główna wieczorem. Według mnie pięknie, ale możecie oceniać sami. Tam gdzieś się czai PESA, a tu sobie czeka autobus. No i widzimy się na kolejnym ujęciu. Albo i nie, ale raczej się widzimy jeszcze. Odcinka tej trzeciej części kończyć nie będę, bo ona ma jeszcze za mało ujęć. Przecież cały czas jutro, no właśnie, to jest trzecia część, w której gramy też jutro. Do której gramy też filmy jutro. Dziękuję Państwu, widzimy się na kolejnym ujęciu. Nie wiem, czy będzie z jutra, czy jeszcze dzisiaj. Załapaliśmy się na odjazd pociągu IC 5700 Bałtyk. Tak, to jest dalej sobota, żeby nie było, to dalej jest sobota. I pociąg IC 5700 Bałtyk właśnie odjeżdża. Maszynista właśnie zamknął drzwi. Pociąg odjeżdża. To jest Stadler Flirt. Ja już się dzisiaj za dużo Stadler Flirtów naoglądałem. Dzisiaj były praktycznie w każdym miejscu. Jechaliśmy Stadler Flirtem, potem jeden pociąg Stadler Flirt widziałem, teraz kolejny Stadler Flirt odjeżdża.
Pociąg Regio do stacji Wrocławia przez stację Bydgoszcz Główną.
Już, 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 już. Przepraszam Państwa, za dużo zoomu było.
Pociąg o godzinie 21:07.
Pociąg Regio do stacji Włocławek przez stację Bydgoszcz Bielawy, Solec Kujawski, Kolbud Główny, Aleksandrów Kujawski, Nieszawa Wagonic stoi na torze drugim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 21:07.
I tak oto pociąg Intercity 5700 Bałtyk ginie w ciemnościach z sygnałami końca pociągu PC5. Ja na żywego już ledwo widzę, na tym zoomie na kamerze trochę bardziej, ale już też zaczął znikać. Znika na łuku. I tyle my, proszę Państwa, go widzieli. Tyle go widzieliśmy. Już zniknął nam na zawsze. I to był odjazd pociągu IC 5700 Bałtyk. Dziękuję. Widzimy się na kolejnym ujęciu. To jest trzecia część. My właśnie usłyszeliśmy procedurę odjazdu pociągu Pomorzanin. I ten Pomorzanin właśnie sobie odjeżdża. Filmuję z drugiego peronu, bo nie chciałem tam podchodzić. Oczywiście obserwuję tyły, żeby nam zaraz albo nic nie zasłoniło, albo coś. Wagon pierwszej klasy, widać teraz. Obok jest wagon barowy. No a rusza z oporami, jak każdy ten. SZT ruszają trochę lżej. Lokomotywy ruszają trochę ciężej, no taka prawda. Kłamać nie będę. I oto jest procedura odjazdu tegoż pociągu. Pociąg nam szybko zniknie, więc długo na niego nie popatrzymy. Już wygasił semafor. Jest to skład wagonowy. I jak na poprzednim ujęciu, przepraszam za szturchy, jak na poprzednim ujęciu na żywo widzę go gorzej niż na nagraniu. Pociąg zniknął. I żegnam się z Państwem, a także z pociągu Pomorzanin. Pięknie wygląda swoją drogą dworzec. A jeszcze pokażę wagon na grupie odstawczej.
Tutaj wagony na grupie odstawczej. Trzy wagony picu sobie stoją na grupie odstawczej pięknie. O, tam jeszcze jakieś busiki, najprawdopodobniej Arrivy. I wieża ciśnień. Tradycyjnie na starych dworcach. Dziękuję Państwu, widzimy się na następnym ujęciu trzeciej części. W następnym klipie już nie będę zaznaczał, że to trzecia część, bo chyba każdy załapał. Dzień dobry Państwu, to jest już wiem, że trzecia część to ujęcie z niedzieli. Zaczynamy sobie bydgoskim transportem publicznym. Dokładniej mówiąc linia z niedzielę, tak, niedzielę, co? Ach, super, bo czy tak, czy siak, dobra, sprawdzę, bo sam nie wiem, a tym bardziej mnie wkurza taki podział na niedzielę handlowe, niehandlowe, bo to już jest w ogóle bez sensu. 11:06, linia 71, czyli no ogólnie o 11:06, czyli no, czyli niedziela zwykła. 11:06. No i jedziemy tutaj do przystanku Fredry Warszawska. Będziemy jechać. Tutaj było widać fokus, fokus. No. Halo. Fredry Warszawska. No. I będziemy się widzieć gdzieś dalej. Znowu jesteśmy przed dworcem w Bydgoszczy. Tym razem w niedzielę mniej więcej rano. Zostawiamy gdzieś może w jakiejś poczekalni bagażu tylko bagaż, a potem lecimy dalej gdzieś w kierunku miasta, bo po prostu czasu do pociągu jeszcze ho, ho. 17:10, a jest gdzieś godzina 10. I już opuściliśmy dworzec, on został tam o hen za nami, a my kierujemy się tu ulicą w Bydgoszczy na Rybi Rynek. No właśnie w Bydgoszczy. No bo raczej na piechotę to się nie idzie do innych miast. Chociaż między miejscowościami przyległymi w sumie można, ale tak to raczej nie na jakichś większych odległościach. Także, ale też są ludzie oczywiście, którzy chodzą bardzo dużo, to wymaga potwierdzenia. Ale my widzimy się na Rybim Rynku. Dziękuję. Proszę Państwa, to jest Rybi Rynek tutaj, ten. A my stoimy na nabrzeżu. Zaraz najprawdopodobniej będziemy płynąć tramwajem wodnym. To jest trzeci odcinek, podkreślam dalej, tylko już w niedzielę ujęcia nagrywane. Odcinek najprawdopodobniej o tytule coś tam, coś tam Bydgoszcz.
Nie zaczęliśmy płynąć. A tam jest figura
Nie na razie
mojego gościa. Założyli mu, no niestety z okazji obecnych wydarzeń, koszulkę z flagą Ukrainy.
Właśnie.
W miskach się
Tu figura Flisaka, no a tu woda, a my płyniemy.
To tak razem to razem, a jak sama to sama, nie?
Dałem namówić.
Ja wychylę się.
Daję.
To jest opera.
Ja zaraz wyskoczę z tego.
Opera nowa.
Dobra, teraz mi. Odsuń się.
Ale
A my kontynuujemy. Tutaj.
Ja się wyślę na maila, nie?
Niestety, jako jeszcze nie wiem, co to wszystko oznacza, ale mamy wskaźniki. Ja się domyślam, że tu mamy maksymalną szerokość, a tu mamy maksymalną wysokość.
Jak chcę,
To tak, to co się mogę domyślić. A to cała reszta to nie wiem.
Ale to tak.
I jak mamy jakiegoś
Musimy zdjęcia robić.
pana statków w komentarzach, to może się wypowiedzieć. Albo po prostu kogoś, kto pracuje w marynarce.
Tylko czekać na
A my kontynuujemy. Widzimy się z Państwem
Ale
na następnym ujęciu. Proszę Państwa,
To bym mogła tak cały tydzień.
Znaczy jak się Ola na YouTubie odpalę.
oto nadszedł moment śluzowania.
Szum wody.
Ale to byś się znudziła po tygodniu, tak na weekend
Nie.
Śluza jest taka w
można.
No.
miarę niska w porównaniu z nową wsią
Tydzień to za dużo już.
Ale wiesz, na tydzień to można, jak masz jakieś Morze Śródziemne, bo tutaj sobie wiesz,
na kanale Gliwickim, to
Tak, gdzie sobie przypłyniesz gdzieś zawsze na jakiejś
pływasz. Tak, a nie jak po
za
wysepce czy coś.
jeziorze
No.
głęboko tu nie ma,
jakimś.
Nad tobą to bym mogła być znowu całe życie.
ale zwalniamy.
Było nudno po weekendzie.
Coś mi słabo jest.
Wrota za nami się zamykają.
Zapamiętam to, zapamiętam.
Wiem, o czym mówię, no.
Ja też
Kasia ma rację, że weekend to tak, ale na tydzień to już jest tak.
O Jezus, patrz. Zamknęli się, Ola.
A my się zatrzymujemy. Oczywiście jest to obowiązek zatrzymania.
Uważaj, no.
Nie można śluzować w trakcie płynięcia.
Szczury lądowe no.
Jest to trochę niedozwolone i niebezpieczne.
Tak, no. Na piechotę nawet.
Wrota śluzy zamknięte,
No pociąg.
a my podwiązujemy się do brzegów
No. I po drabinie do góry.
No, chciałam powiedzieć.
w celu rozpoczęcia śluzowania.
Jak z tym wielkim tym transporterem, co tam zablokował się właśnie w ten weekend.
No to było, no. To ruski chyba, nie czy
Nie wiem, jaki to był, ale to.
To chyba rosyjski właśnie.
I on tam parę dni tam stał.
I zblokował wszystkie dostawy i tak dalej, handlowe na jakiś tam czas, nie?
Ciekawe, że to było zamierzone.
Strefa jest.
No mówię, po tej po drabinie będziesz wchodziła.
No, ja, fajnie. Strona.
No gdzieś tam tutaj. Można jakoś wsadzić.
Wrzuty. Fajnie to, nie? Ręce ubrudzone.
No właśnie przywiązujemy się do ściany śluzy. Wrota zamknięte.
I co teraz? Zobacz, zamknęli nas tu w środku.
Do góry. To jest ta plama i do góry podchodzimy. Super, nie? Jak winda, Ola.
Wrota zamknięte do końca.
Ja. Będzie Skowarcza tego nie ma, nie?
Czujesz?
Nie ma, nie?
No chyba. Będziemy wtedy.
A woda w śluzie zaczyna się uzupełniać.
Ale to jest bezpiecznie. A nie, to jest śmieszne.
Trzymaj się. <laughs> Spokojnie. O.
Nie wiem, że to nie?
Tak.
Nie, naprawdę. Żeby nie bawcie się tymi 10 metrów. Co to Wiesz co, to takie atrakcje to wiesz co, nie w Bydgoszczy.
Co? O Boże. Wiesz, jak to się nazywa w ogóle? Takie coś? Ja też nie.
No właśnie.
Ale możesz pana zapytać.
No nie wiesz, że ci nie zabrać?
Ja mówię po ukraińsku, tak?
Gdzie jest godzina? Już nie mogę tego powiedzieć. Ja sobie że dopiero.
W tej budce siedzi operator śluzy.
Chcesz jeść, tak? Co?
O, jak już mówiłem, śluza
Trzy parówki mogę nałożyć.
To jak myślisz, czy statek podnosi się do góry, czy to mury się opuszczają?
zaczyna się napełniać.
Nie. No bo zaczęłaś mniej jeść, to myślałem, że chcesz mniej, nie? Nie zawsze.
Mury?
Trzy parówki.
O, widzisz, dobrze
Dobrze, dobrze, przypominaj mi, żebym nie.
No, sama chciałaś, ale pierdzielę.
kombinujesz, coś w tym jest. No.
No i pan pomyśli, że na serio. Nie, on to worek nikt na serio nie wierzy. Naprawdę?
Co? Mogliśmy tą butelkę z wodą wziąć, nie? Szybciej by było. To wiadro tutaj z wodą. Co?
Autostrada.
Patrz, to tutaj wiadro jest, możesz dawać.
Wiem właśnie, mówiłem, że dobra, szybciej będzie, szybciej. Napluć trzeba. Co?
Gorzej jak za dużo wody naleje i wypłyniemy na chodnik.
Trudno, nie?
Może być kłopot, nie?
Jak w wannie.
Ale chyba nie będzie tak źle.
Kiedyś miałem takie łódeczki, napełniałem sobie wodę w wannie i Mówiłem, że to świat. Gdzie masz zabawy dla samochodu?
Co?
No ja jest mojej mamie. No, zostanie na drugą stronę uciekł. Czy tam bliżej mamy.
Sygnał stój, bądź w sumie nie wiem, jak się na to mówi na wodzie, więc
Też fajnie, nie? Takie przeszkody chyba, nie? Czy coś, nie? Takie kurde ogrodzenie, pale nabite, ale żeby nie było, wiesz, strasznie, to pomalowali, że kredki niby, nie?
O Jezu, no.
Jak dziecko przejedzie, to się nabije i tyle.
Jaką rzeką my płyniemy teraz?
No, tak psychologicznie, nie?
Tak, brawo.
Nie, wiesz, no jakby nie było pomalowane, to jak to wyglądało, nie?
Bardzo dobrze.
Jak jakiś gród.
Jak jakiś więzienie.
No, też więzienie.
Dla najgorszych przestępców.
Dzieci.
No zrobili kredki, no żeby wiesz, żeby...
Nie wyglądało, no tak.
Widziałeś, jak wysoko jesteśmy?
No, pewnie tak, nie?
No.
Pomalowano. To jest też pomalowany świat, nie?
Nie chcę tak otworzyli drzwiczki.
nie rozumiem sam się.
Z niewłaściwej strony.
Ale uwaga.
Jakie?
Nie ma szans, choćby ktoś chciał sabotaż zrobić, zalać centrum, to nie jest w stanie tych wrót otworzyć.
Mhm. A wysadzić?
Jedynie.
Mhm.
Wysadzić.
Jedynie, bo otworzyć się nie da. Cały napór wody nie trzyma.
Tak, ciśnienie jest, nie?
No tak, ogromne.
No. Zawiasy nie rozwalić.
No tak.
No.
Przejeżdża sobie tramwaj
No tak, tak. Tak się robi.
Chcesz?
Tyle będę
i zniknął.
W zimach w ogóle. No właśnie też maraton chyba. W ogóle nie widziałam. Żebym miała w szkole.
Taka winda dla starszych.
No. Słuchajcie, jakby czasami robisz to. Chyba nie Lubię go. Kornel jest
Ja
Tak, ale to jest bzdura, są kosmetyki, że sobie chlapią dziewczyny takim czymś.
No, no, no. No.
No ale podejrzewam, że sobie tak tatuują i niektórzy niestety wyglądają dziwnie.
No stary, no. No, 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 bo to też są...
No bo to jest tylko natura, to ma być natura, nie?
Są takie tymczasowe, nie? Że też robią takie z czegoś tam, nie henna, tylko coś tam innego, że też robią henna.
Henna. Hena. Hena.
No to wygląda jeszcze spoko, ale jak niektórzy tatuują, to potem po jakimś czasie po roku to wygląda dziwnie, nie?
No, gołąbek, zobacz, co nagrywasz.
I jakieś takie odbarwienia nie.
Dajcie spokój.
To bez sensu.
Coś dzisiaj
No 23:30.
Ale ty będziesz wtedy Ale ktoś później przyjedzie?
Nie, ale my pojechałam rowerem, więc może
Nadie idzie po
Możemy wejść do środka.
No, oto mamy jej powód. Śluzy w tym miejscu.
A i teraz spada, tak?
Mamy po prostu między innymi za niski most,
To woda.
No to daj.
a następnie pewnie też skok albo jaz. I to doprowadza do sytuacji obowiązku śluzy w tym miejscu.
Fajnie, nie?
A wrota zostały otworzone.
Ciężki są. Nie wiem.
Sigus. Geon Polski. <laughs> Pigeon. Pigeon, to jest dobre. Pigeon.
Widzimy się na kolejnym ujęciu. No to koniec śluzowania. Proszę Państwa, po naszej prawej stronie basen sportowy.
Ale była też jednocześnie tą kierowniczką w tym, w Tak, tak.
Według mnie w miarę piękna konstrukcja. Przeszklenie. Tutaj mamy taki,
Nie potrafiła zainteresować, miała monotonny głos.
wygląda jak jakiś piaskowiec, tak bym powiedział.
W historii, że czytał
No a my dalej kontynuujemy.
rozśmieszył, bawił.
Tutaj mamy znowu te same znaki wodne, żeglugowe. A my omijamy basen sportowy, zostawimy go ze sobą i kontynuujemy.
Tak, dla nas
Proszę Państwa,
Szybko, bo robi szybki ten.
No z powrotem idziemy teraz.
piękny most kolejowy mamy
Co jest? Długo znaczy.
Kurde, widać, nie widać tego w ogóle.
na
Weź swoim.
horyzoncie.
Środki jeszcze jeden.
Świecące.
Tam znowu różnego rodzaju wskaźniki,
Może wynalazki, aparaty, jakieś nie było, można. Jeszcze pamięci nie mam.
znaki żeglugowe. A my wracamy
Pana było.
No.
Aha, że ten.
do przystani przy Rybim Rynku.
To było widać, nie nas.
A, dobra, to nagranie, no.
Znowu wpływamy do śluzy, ale już śluzowania Państwu pokazywać nie będę, bo pokazywałem wcześniej, jak wpłynęliśmy w tamtą stronę. Myślę, że widzimy się już tam na końcu, w przystani, na Rybim Rynku. Dziękuję Państwu. Widzimy się właśnie tam. Jednak nie Rybi Rynek, tylko jeszcze tutaj za śluzą się widzimy, ale to jest o śluzowanie. Nie ma tu przepływu, tam po pierwsze niski most, a po drugie to jest jaz, i który no, nie pozwoli na przepłynięcie statku. W dodatku w sumie część jeszcze Brdy tam odpływa tym kanałem, płynie wszystko dookoła. A to jest główna rzeka Brda właśnie za śluzą. I to wszystko jest ogólnie powodem, dlaczego zbudowana jest śluza, a nie jest wszystko normalnie, tak, że to tak nazwę. Ale teraz będziemy się widzieć na Rybim Rynku. Dziękuję.
Także tak jak mówiłem, zostawiamy już statek i jesteśmy na Rybim Rynku. Udamy się pewnie za chwilę gdzieś do jakiejś restauracji na obiad. A ja się z Państwem żegnam. Dziękuję bardzo. A z tego ujęcia się żegnam, to mam na myśli, nie? Jesteśmy na tym moście, co był w drugiej części, koło opery. A my już jesteśmy po obiedzie, już minął bardzo dużo czasu, więc idziemy już na chwilę tylko na Wyspę Młyńską coś popatrzeć i potem już kierujemy się w stronę dworca i tramwajem będziemy jechać, więc widzimy się na rondzie Jagiellonów na przystanku, jak będziemy wsiadali do tramwaju. Dziękuję Państwu. Proszę Państwa, domyślacie się, tak, to nie jest przystanek tramwajowy, ale ja nie mogłem sobie odpuścić. Po pierwsze chciałem zaznaczyć, że trochę Państwa wprowadziłem w błąd, ponieważ to nie była ta mała wrotka, ta mała wrota, to jest jaz końcowy odnogi Odry. No i po raz kolejny powtarzam, to nie ma się co dziwić, że mamy śluzę tam i mamy tam Odrę powiedziałem, Brda, co ja tu gadam. Brda, oto mamy koniec odnogi, oczywiście jak zawsze z jazem i właśnie widzimy się na kolejnym ujęciu. Nie chcę powiedzieć, że na przystanku, bo to może być kolejne wprowadzenie też w błąd. Także tak jak mówiłem, już jesteśmy na przystanku i pojedziemy tramwajową linią 8, na kursie o godzinie 16:17. Widzimy się podczas wsiadania do tramwaju. Już podjeżdża nasz tramwaj, linia numer 8, Rycerska przez Dworzec Główny, prowadzony no, w Bydgoszczy. W Bydgoszczy nie jest to dziwne, prowadzony PESA Swing. Jak widać, PESA Swing. Tłoczno. Mamy miejsce, jedziemy. Widzimy się na dworcu głównym.
To jest ten z Pasowskiego swingu na linii numer 8, którą przyjechaliśmy. Którym, bo to swing jest, którym przyjechaliśmy właśnie tutaj, czyli już na bardzo dobrze znany dworzec główny w Bydgoszczy. No i nikogo nie zdziwię, jak powiem, że widzimy się w środku, ale mogę niektórych zdziwić, jak powiem, że widzimy się w środku już w następnym odcinku, czyli w czwartej części, w czwartej części filmów, czwartego filmu, o, w ten sposób, czwartego filmu z tej wyprawy, z wyprawy do Torunia oraz Bydgoszczy. Dziękuję Państwu bardzo za oglądanie trzeciego odcinka.